Hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku World of Tanks Blitz z maratonu Lawina Powtórek. I dziś, właściwie to dziś mam dla Was dużo powtórek, ale w tym odcinku akurat mam dla Was powtórkę, która gdyby nie to, że jest w wykonaniu gracza nieco nierozgarniętego, to gdyby nie to, to na pewno byłby to rekord świata, bo powtórka, no generalnie bitwa naprawdę mogła być niesamowicie niesamowita, była tylko niesamowita, nie niesamowicie niesamowita, tylko po prostu niesamowita. Jak już pewnie zauważyliście, mamy tu mapę Oaza i pojazd FV201A45, pojazd, który od czasu do czasu się widuje, nie jest to tak rzadki pojazd jak w poprzednim odcinku z powtórek był Panzerkampfwagen 3-4. Na mapie Oaza losowanie z samymi szóstkami, tylko po dwie siódemki w drużynie. Fantastyczna okazja, żeby zrobić dobry wynik i nasz dzisiejszy bohater właśnie taki dobry wynik zrobił, ale no umówmy się, mogło być kilka tysięcy razy lepiej. No proszę Państwa, jedziemy do ciężkich, oddajemy strzały, teraz beznadziejnie wpudłujemy w KW2. No i KW2 ładuje, a że KW2 ładuje 20 sekund, no to jedziemy sobie po prostu, nie zatrzymujemy się, mamy fantastyczny rozrzut w ruchu, bierzemy sobie adrenalinę, no i po prostu niszczymy tego KW2. Nasz Su-100Y go kończy. Pojawia się jak Panter, mamy już 1000 uszkodzeń na koncie. To jest właśnie niesamowite w tym czołgu, że on ładuje troszkę ponad 3 sekundy, ładuje, ma lepszy DPM niż Black Prince, będąc naprawdę czołgiem bardziej wszechstronnym moim zdaniem. Przede wszystkim posiadamy nieco lepszą mobilność, mówię, że tylko nieco lepszą, ponieważ dalej jesteśmy wolni. Może nie mamy aż takiego dobrego pancerza, ale jednak umówmy się, Black Prince jest pojazdem słabszym. Nie to, że jest słaby, tylko po prostu FV201 na 45 jest naprawdę dobry. Tymczasem my strzelamy sobie w tego jak Pantera, ktoś inny go kończy, dokładniej nasz KW2, który już nie żyje, pojawia się Anihilator i no Anihilator te kilkanaście sekund ładuje, a my 3, więc finału historii możecie się domyślić. Proszę bardzo, Nie kończymy anihilatora, bo w głupi sposób go nie przebijamy. Dostajemy łącznie za 600 od dwóch czołgów, od Fałki 30P oraz od anihilatora. Prosto w środek jarzma działa strzelamy, ale na szczęście udało nam się skończyć. Mamy już 2700 uszkodzeń na koncie, jedziemy do przodu. Zostaliśmy sami na 4 czołgi, nie zauważyliśmy, już jednego anihilatora nie ma z tych czterech. Teraz następnej fałki nie ma, zostało nam 176 HP. Zostaliśmy sami na typa 58 oraz, proszę Państwa, Churchilla. Typ 58 odbija się od nas z Golda. Też niezbyt rozgarnięty gracz i nie udaje się nam strzelić. Dlaczego on strzelił tu? Ja bym tą bitwę lepiej rozegrał, ale nie mówię, że jestem jakiś dobry albo że to jest jakiś słaby gracz, tylko po prostu, że podejmuję dziwne decyzje. Pojawia się Churchill! Nie chowa się, myśli, że jak się będzie tak kątował, to go nie przebijemy, ale nie. Mamy potężne działo, które od tego z Black Prince'a różni się tym, że ma naprawdę dużo penetracji i proszę Państwa, kończymy Churchilla. Zostaje nam tylko typ 58. On jest dla nas na strzał. Wcześniej już nie wykorzystaliśmy jednej okazji. Pojawia się, skończymy go, skończymy. Nie trafia, więc mamy idealną okazję, żeby na niego wyjechać, ale się chowa niestety. Więc jedziemy, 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 jedziemy. I nas skończył, no. Co mogę powiedzieć? Okej, bitwa 4,5 tysiąca może być. Bardzo, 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 bardzo dobra. Ale mógł zrobić przynajmniej z 5000. Gdyby po pierwsze nie zżerał go stres, bo myślę, że te wszystkie błędy ze stresu są zdecydowanie, został sam na czterech i prawie wygrał. No ale jednak, umówmy się, nie za dobrze. Typ 58 po prostu wygrał życie, że na takiego słabego gracza trafił. Możecie sobie jego statystyki na Blitzstarsie sprawdzić. Ja nie będę sprawdzał. Nie dlatego, że mi się nie chce, tylko po prostu nie będę oceniał gracza po jednej bitwie, więc moi drodzy, ja się już z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować tego kanału. Koniecznie też napiszcie w komentarzu, jaka była wasza bitwa życia. Też wpadajcie na naszą stronę internetową, wszystkie linki macie w opisie filmu i kończymy program. Tydyn, tydyn.